Dostęp do danych umożliwia nie tylko rozwój państwa jako takiego, to jest rozwój obywateli, to jest lepsze planowanie polityk publicznych, polityki społecznej, polityki gospodarczej, wszelkich inwestycji, które są realizowane przez podmioty prywatne, budowanie synergii. Po to te dane są. Sam fakt dostępu do tych danych pozwoli planować wszystkie działania, od pisania pracy magisterskiej, która jest teraz dużo łatwiejsza, po planowanie nawet inwestycji budowlanej na własnym terenie, czy modernizacji budynku. Chcielibyśmy w przyszłości z elektronicznymi dziennikami budowy na przykład zintegrować dostęp do danych z archiwów, na przykład konserwatorów zabytków, dzięki którym będziemy mogli łatwiej sprawdzić, czy jakiś budynek jest objęty ochroną, jakie mogłyby być potencjalnie warunki do realizacji inwestycji w budynku związanym z ochroną zabytków. W związku z powyższym jest mnóstwo możliwości. Już od dwa tysiące szesnastego rozpoczęliśmy proces bardzo intensywnego udostępniania danych. W tej chwili jesteśmy jednym z liderów i trendsetterów, jeśli chodzi o te kwestie. Jesteśmy na trzecim miejscu w Europie i nie mam na myśli samej Unii Europejskiej. Jesteśmy na trzecim miejscu w Europie, jeśli chodzi o kwestię udostępniania danych publicznych, ponieważ dane publiczne należą do nas wszystkich. One są zagregowane przez podmioty publiczne za pieniądze publiczne i dostęp do tych danych pozwoli rozwijać naukę, kulturę i biznes.
Dyskutowaliśmy o tym, w jaki sposób udostępniać dane publiczne do wykorzystania przez szeroką rzeszę użytkowników, takich jak firmy, inne instytucje publiczne, naukowcy lub też osoby indywidualne. Trend na świecie jest taki, że powoli wielkie bazy danych gromadzone przez instytucje najróżniejsze publiczne, typu nasz ZUS, typu GUS, typu ministerstwa, typu K A S, wszędzie tam, gdzie gromadzone są dane obywateli, dane o ruchu, dane o przepływach finansowych przez instytucje publiczne, te dane po odpowiednim zanonimizowaniu i oczyszczeniu mogą być prezentowane publicznie i na ich podstawie budowane różnego rodzaju innowacje, różnego rodzaju nowe usługi, różnego rodzaju nowe platformy i to zarówno przez biznes, jak i przez inne instytucje publiczne. No i teraz Polska stara się wdrażać europejskie rozwiązania otwierające dane. No i te najważniejsze rozwiązania wprowadzono już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w wyniku ustawy o otwieraniu danych. Natomiast to, co jest jeszcze przed nami, to ogromna dyskusja o tym, jak pogłębiać, jak zwiększać wykorzystanie tych danych i jak ułatwiać różnym instytucjom prezentowanie i udostępnianie tych danych do publicznego wykorzystania. Bo to nie jest takie proste. Samorządy, zwłaszcza te mniejsze, no, nie mają technicznych często możliwości udostępniania danych. Większe instytucje dysponują ogromnymi ilościami, które z kolei trudno jest zintegrować, zagregować, udostępnić w sposób bezpieczny. Pytanie jest też, jak głęboko chcemy się posuwać w tym udostępnianiu danych. Pytanie, czy możemy zacząć dzielić się danymi dotyczącymi poszczególnych osób. Na razie wydaje się być to bariera nie do przeskoczenia, także z punktu widzenia bezpieczeństwa i takiego komfortu użytkowników. Ale co przyniesie przyszłość? Zobaczymy. W każdym razie trend jest wytyczony. Dane będą coraz bardziej dostępne. Pytanie, w jaki sposób zmieni to naszą gospodarkę.